Dzień dobry BHP. Podstawowym obowiązkiem pracownika jest przestrzeganie przepisów i zasad bezpieczeństwa i higieny pracy. Jak reagować w sytuacji, kiedy pracownik nie wykonuje należycie swoich obowiązków w zakresie BHP, zwłaszcza w sytuacji, kiedy ustne zwracanie uwagi nie przynosi należytych efektów? Pracodawca może ukarać pracownika za nieprzestrzeganie przepisów BHP upomnieniem, naganą lub karą pieniężną. Tak, dobrze zauważyłeś, zauważyłaś. Pracodawca w przypadku nieprzestrzegania przepisów BHP może zastosować jedną z trzech kar określonych w kodeksie pracy. Oczywiście najbardziej dotkliwa może być kara pieniężna, która pomniejszy wynagrodzenie pracownika. A czy wiesz, na co powinny zostać przeznaczone wpływy z kar pieniężnych? Zastanów się chwilę, a ja poczekam na Twoją odpowiedź. Wpływy z kar pieniężnych przeznacza się na poprawę warunków BHP. Daj znać w komentarzu, czy udało Ci się prawidłowo odpowiedzieć.